Proszę Państwa, jeżeli ktoś buduje hotel, buduje pensjonat, no powinien się zapoznać z odpowiednimi ustawami. To jest ustawa dziewięćdziesiątego siódmego roku, Dziennik Ustaw dwa tysiące siedemnaście z pewnymi zma-, zmianami na temat usług turystycznych. Czym powinien być wyposażony taki obiekt w zależności od gwiazdek, żeby klient po prostu, żeby ten obiekt spełniał standardy. Przeprowadzamy audyt obiektu. Tutaj odsyłamy do naszych trzydziestu jeden oddziałów. Zastosujcie Państwo naprawdę system ekonomiczny artykułów higienicznych, żeby to zużycie było jak najmniejsze. Cały czas krzyczymy o ekologii, ekologii. No po prostu my musimy ograniczyć, bo nie klient będzie ograniczał zużycie artykułów higienicznych, tylko my musimy tak wpłynąć na klienta, żeby to ograniczenie było jak największe. Stosujmy koncentraty. My jako firma wyposażamy obiekty hotelowe w pompy dozujące, więc już nie ma, e, potrzeby, żeby nalewać na przykład do spryskiwacza wody, potem dodawać odpowiednią dozę. Przyciskamy przycisk i do wiaderka czy do spryskiwacza leje się już gotowy roztwór myjący. Okresowo prowadzić szkolenia dla pracowników, nie tylko pod względem B H P, ale zasad sprzątania. I jeżeli macie Państwo problemy, proszę się zwrócić do któregoś z naszych oddziałów. Spokojnie możemy na obiekcie u Państwa przeprowadzić takie szkolenie w zakresie pracowników w obszaru gastronomicznego, w obszaru ogólnego, czy też w zakresie housekeepingu.